Zadanie 11. Dany jest trójkąt prostokątny ABC, czyli ten trójkąt duży to jest ten trójkąt ABC. Na środku boku AB, czyli na środku tego boku, zaznaczono punkt D. Na środku boku to znaczy, że odcinek AD ma taką samą długość, jak ma długość odcinek DB. Następnie poprowadzono odcinek DC, czyli połączono ten punkt D z wierzchołkiem C, dzieląc trójkąt ABC, czyli ten duży trójkąt, na dwa trójkąty. ADC, czyli na ten trójkąt, i DBC, czyli ten zielony. Czyli trójkąt ABC został podzielony na dwa trójkąty, ten biały i ten zielony. Ponadto odcinek AD jest taki sam jak odcinek DB i to jest 30 cm. I odcinek DC, czyli tutaj ten odcinek ma 50 cm. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeżeli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeżeli jest fałszywe. Pole trójkąta DBC, czyli tego zielonego, jest równe 600 cm2. Narysujemy sobie tutaj taki trójkąt prostokątny i to będzie ten nasz zielony trójkąt, czyli trójkąt DBC. Kąt prosty znajduje się tutaj. No i teraz wypiszmy sobie dane, jakie mamy w treści zadania. Odcinek DC, czyli przeciwprostokątna tego trójkąta, ma długość 50 cm i jedna z przyprostokątnych, czyli dokładnie przyprostokątna DB, ma długość 30 cm. I my tutaj musimy policzyć pole tego trójkąta. No to jest trójkąt prostokątny, więc jeżeli chcemy policzyć jego pole, to znaczy, że musimy przez siebie przemnożyć obie przyprostokątne i to, co nam wyjdzie, musimy podzielić jeszcze przez 2. I o tyle, o ile mamy miarę jednej przyprostokątnej, o tyle nie znamy miary drugiej przyprostokątnej i musimy sobie ją policzyć. Pamiętaj o tym, że tutaj rozmawiamy o trójkącie prostokątnym, a w trójkącie prostokątnym działa twierdzenie Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. I z tego równania będziemy w stanie sobie wyznaczyć długość boku BC, skoro znamy te dwa boki, długości tych dwóch boków. Ja najpierw tutaj sobie w ogóle zamienię stronami to równanie, dlatego że dążę do tego, żeby moja niewiadoma, moja szukana długość była po lewej stronie tego równania. Szukamy BC, w związku z powyższym ja tutaj zapiszę, że BC do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co DC kwadrat odjąć DB do potęgi drugiej. No i teraz podstawimy odpowiednie dane. DC to jest 50 cm, czyli będziemy mieli 50 cm do potęgi drugiej. DB ma długość 30 cm, czyli mamy 30 cm do potęgi drugiej. No i oczywiście musimy teraz uprościć sobie to, co znajduje się po lewej stronie uzyskanego równania.
I 50 cm do potęgi drugiej to jest 2,5 tysiąca centymetrów kwadratowych. Następnie 30 cm do potęgi drugiej to jest 900 centymetrów kwadratowych. Czyli teraz musimy te wartości od siebie odjąć. Ja może tutaj ten znak równości jednak napiszę czytelniej. I 2,5 cm kwadratowych odjąć 900 cm kwadratowych daje nam łącznie 1600 cm kwadratowych. I teraz to równanie pyta nas się, jaką liczbą lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać 1600 cm2. I my mamy tutaj dwie takie liczby. Jedną z tych liczb jest minus 40 cm i drugą z tych liczb jest plus 40 cm. I teraz ja na tym etapie wiem, że najpewniej tutaj masz ochotę się ze mną troszeczkę pokłócić tutaj w temacie tej wartości minusowej. Dlaczego? Dlatego, że przecież bok, żaden bok, żaden odcinek nie może mieć długości mniejszej od zera. Więc jeżeli chciałeś, chciałaś tutaj się ze mną pokłócić, wcale Ci się nie dziwię. Natomiast pamiętaj o tym, że faktycznie, jeżeli my podniesiemy minus 40 centymetrów kwadratowych, dobra, inaczej powiem, jeżeli minus 40 centymetrów podniesiemy do potęgi drugiej, no to przecież my uzyskamy 1600 centymetrów kwadratowych. Jeżeli 40 centymetrów my podniesiemy do potęgi drugiej, no to my również uzyskamy tutaj 1600 centymetrów kwadratowych. Więc to nie do końca jest tak, że ja tutaj nie mam racji. Pamiętaj o tym, że jeżeli mamy taką sytuację, jaką mamy tutaj, że mamy jakąś liczbę podniesioną do potęgi drugiej, która jest równa liczbie dodatniej, to zawsze, zawsze istnieją dwie liczby, które podniesione do potęgi drugiej dadzą nam tę wartość dodatnią, która tutaj stoi po prawej stronie znaku równości. I jako egzaminator ja zalecam, żeby w każdych okolicznościach zapisać obie liczby, i minusową, i dodatnią. Tylko z racji tego, że my tutaj rozmawiamy o geometrii, to zalecam, żeby przy wartości ujemnej zapisać, że tę wartość ujemną odrzucamy i zapisać dlaczego. I tutaj można zapisać przy wartości ujemnej, że wartość ujemną odrzucam, ponieważ długość boku musi być większa od zera. I teraz jeżeli podczas egzaminu napiszesz wartość ujemną, to po pierwsze pokazujesz egzaminatorowi, że ty doskonale wiesz o tym, że dwie liczby podniesione do potęgi drugiej dadzą nam wartość dodatnią, która stoi po prawej stronie takiego równania. To po pierwsze, a po drugie, zapisując po polsku takie zdanie, które ja zapisałam tutaj, informujesz egzaminatora o tym, że ty rozumiesz, że musisz odrzucić wartość ujemną. I taki zapis jest jak najbardziej ok.
No dobrze, mamy w takim razie już długość szukanego boku. W związku z powyższym jesteśmy w stanie wyznaczyć tutaj pole trójkąta. Zapiszmy sobie, że to liczymy pole trójkąta DBC. Długość boku DB to jest 30 cm, czyli tutaj sobie zapiszemy 30 cm. Długość boku BC tutaj przed chwilą żeśmy sobie wyznaczyli i to jest 40 cm. No i całość oczywiście w dalszym ciągu musimy podzielić na 2. I 30 cm razy 40 cm to jest 1200 cm kwadratowych. Czyli tutaj sobie zapisujemy, że pole trójkąta DBC jest równe 1200 cm kwadratowych, to dzielimy na 2, czyli uzyskujemy tutaj pole trójkąta DBC, które jest równe właśnie 600 cm kwadratowych. Czyli widzimy, że pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym. Popatrzmy teraz na zdanie drugie. Pole trójkąta ABC, czyli pole tego dużego trójkąta, jest dwa razy większe od pola trójkąta ADC. I tutaj jest, uwaga, pułapka, no bo musimy się skupić, które pola, których trójkątów będziemy porównywać. Na pewno musimy policzyć pole trójkąta ABC, więc tutaj teraz sobie to policzymy. Ja zmienię kolor, żeby to nam się troszeczkę wyróżniało, te zapisy, czyli zapiszmy, że będziemy mieli pole trójkąta ABC. Zwróć uwagę na to, że trójkąt ABC to też jest trójkąt prostokątny, czyli chcąc policzyć jego pole, jak najbardziej stosujemy dokładnie tę samą metodę, którą zastosowaliśmy tutaj, czyli mnożymy przez siebie obie przyprostokątne i to, co nam wyjdzie, dzielimy przez 2. Tutaj możemy po znaku równości zapisać. No i teraz pytanie, jaką długość ma bok AB. Tutaj sobie zapiszmy na boku, że przecież bok AB to jest dokładnie to samo, co bok AD dodać bok DB, co w rezultacie daje nam AB, które jest równe 30 cm plus 30 cm, co oznacza, że długość boku AB to jest 60 cm. Czyli tutaj będziemy mieli 60 cm, które mnożymy przez długość boku BC. Bok BC tutaj już policzyliśmy, więc podstawmy od razu, że mamy tutaj 40 cm i to, co nam wyjdzie, musimy podzielić przez 2. Czyli uzyskujemy tutaj 2400 cm kwadratowych, które dzielimy na 2. No i 2400 dzielone na 2 to jest 1200, oczywiście dalej centymetrów kwadratowych. Czyli tutaj sobie jeszcze zapiszemy, żeby to było bardziej lepiej widoczne, że pole trójkąta ABC to jest nic innego jak 1200 Centymetrów kwadratowych. No i teraz o co mi chodziło w momencie, kiedy ja mówiłam, że musimy się tutaj skupić, żeby wiedzieć, które pola, których trójkątów porównujemy ze sobą, żebyś nie chciał, nie chciała porównać pola trójkąta ABC z polem trójkąta DBC, które już mamy. Tutaj w tym zdaniu my musimy porównać pole trójkąta ABC do pola trójkąta tego białego, bo to, co tutaj policzyliśmy, to jest pole trójkąta zielonego, a my musimy to pole, które tutaj uzyskaliśmy, porównać do pola trójkąta białego, czyli musimy go sobie jakoś wyznaczyć. No a teraz pytanie, jak to zrobić? Będzie nam to prosto policzyć, bo popatrz, jeżeli chodzi o pole trójkąta ADC, to to jest dokładnie to samo, co pole trójkąta ABC, czyli pole tego dużego trójkąta, odjąć pole trójkąta tego zielonego, czyli trójkąta DBC. Czyli uzyskujemy tutaj 1200 cm2 odjąć 600 cm2, co w rezultacie daje nam 600 cm2. Czyli zapiszmy sobie 600 cm2. No, czyli widzimy, że tak naprawdę pole trójkąta ADC, czyli pole tego białego trójkąta, to jest takie samo pole jak pole trójkąta tego zielonego, więc nawet gdybyśmy tutaj się pomylili i chcieli porównać te dwa pola, czyli pole trójkąta ABC do tego, co policzyliśmy na początku, no to i tak tutaj byśmy uzyskali prawidłową odpowiedź. Natomiast to jest akurat, podejrzewam, tylko przypadek. Trzeba być czujnym, bo wcale nie musiało tak wyjść, że pola tego białego i zielonego trójkąta były równe. Mogło wyjść inaczej. Dlatego tutaj w tego typu zadaniach trzeba być czujnym. Przeczytajmy jeszcze raz treść drugiego zdania. Pole trójkąta ABC jest dwa razy większe od pola trójkąta ADC. I teraz popatrzmy. Tutaj pole trójkąta ADC wyszło nam równe 600 cm2, więc jeżeli przez 2 teraz to pomnożymy, no to faktycznie tutaj uzyskujemy 1200 cm2, czyli dokładnie tyle samo, ile wynosi pole trójkąta ABC. Czyli faktycznie pole trójkąta ABC jest dwa razy większe od pola trójkąta ADC. Czyli widzimy, że w tym przypadku oba zdania to są zdania prawdziwe.